2021. Szczęśliwy łowca. Artizel Byk trafił swoją pierwszą troć na muchę. Wędka dwuręczna, 14 stóp, wielka łososiowa, kołowrotek lub. Na długiej lince idź do niej. No. Wziąć ci ją teraz? Już jest wyholowana. Miałem nie pomagać, ale... Ależ piękna sztuka. O, jest, ona wytarta jest pięknie. O kurde, jeszcze większa niż moje. Ależ piękna ryba na muchę. Jak dobrze, że cię namówiłem, synku, prawdaż? Na rybki. O Jezu. Ale piękny początek sezonu. No piękna. Ładna. Pokaż muchę, bardzo chcielibyśmy zobaczyć, jaka mucha jest. To wyhacz muchę, wyhacz muchę. Ja muszę zobaczyć tą muchę. Aczkolwiek zawsze z takimi małymi muchami wiążę wielkie nadzieje. Zawsze to powtarzałem. Poczekaj, ja ci ją przytrzymam. No i... No jest już nasza rybka wyhaczona. Bardzo piękna troć, mucha zobaczymy łososiowaty. Salmotruta, wielka truta.
Jedziemy teraz to, co wędkarz powinien zrobić z taką rybą, czyli na patelnię ją od razu. Podchodzi nasz szczęśliwy łowca do brzegu, chwytem za Bye bye. Pomachaj swojej rybce. No, słuchaj, młody filonku. Gratuluję.